Werdykt konkursu głównego PAKI. I o odczytanie tego werdyktu oczywiście zapraszam najpierw na scenę całe jury w składzie Krzysztof Jaślar, Jacek Fedorowicz, profesor Jacek Kołodziej, Rafał Pita, Maciej Wójcik. A o odczytanie protokołu jury poproszę przewodniczącego jury, pana Marcina Wójcika.
Dobry wieczór. Oczywiście hańba, skandal, targowica.
Opublikować werdykt!
Zanim pozwolę sobie odczytać werdykt, chciałem w imieniu całego jury podziękować za werdykt kabaretów i za wspaniałe nagrody. I cieszymy się, że w przyszłym roku możemy bez eliminacji regionalnych znowu zasiąść w jury. Przypominam, że to odczytanie werdyktu ma charakter oficjalno-nieoficjalny. Jutro koncert galowy, wiadomo. Nagrody specjalne przyznane przez... Pierwsza nagroda przyznana przez Matko Jedyna i familove.com. To z Matko Jedyna to oczywiście Magda Mikołajczyk ma specjalną nagrodę. Pewnie większość z Was widziała wideo pod tytułem Weź nie pierdol. Bardzo znane wideo i Magda Mikołajczyk i firma familove.com ufundowała specjalną koszulkę dla Wojtka Fiedorczuka. To jest nagroda specjalna. Nie jesteśmy w posiadaniu tej koszulki, ale ona na pewno nie przepadnie, Wojtek. A jest, proszę bardzo. Jest jeszcze zastrzeżenie, to proszę, może Iza wręczy. Jest zastrzeżenie od fundatorów, gdyby nie pasował rozmiar, to są w stanie wymienić to.
Ale to jest foliowa koszulka.
To nie nam, trzeba tylko... Nagroda publiczności warszawskiej w postaci syrenki dla Wojtka Fiedorczuka.
Ma być wręczona teraz czy nie?
Wręczy Lech Zubilewicz, proszę bardzo. Jest Lech Zubilewicz, pewnie chce powiedzieć dwa słowa.
Żenada! Żenada!
Szanowni Państwo, ja chciałbym tylko dodać, że Nagroda Publiczności Warszawskiej jury z przyczyn znanych jury nie została przyznana. Wojtku?
Bardzo dziękuję.
Pozwól.
Proszę Państwa, oczywiście tak, oczywiście Nagroda Publiczności Warszawskiej, która jest nagrodą samozwańczą, subiektywną, w postaci syrenki, przyznana jest Wojtkowi Fedorczukowi, oczywiście z dodatkiem na benzynę starczy. Można zobaczyć, jest syrenka. Opakowanie zastępcze. Dziękuję, dziękuję bardzo.
Wspaniale. I teraz przechodzimy do nagród specjalnych przeglądu EDF PAKA. Nagroda przechodnia za najlepszy rekwizyt. Walizka kabaretu Potem z certyfikatem oryginalności ufundowana przez członka pierwszego składu tego kabaretu Janusza Klimenko. Przy czym obowiązkiem obdarowanego kabaretu jest dodanie nagrodzonego rekwizytu, który będzie stanowił integralną część tejże nagrody przyznawanej w następnym roku. Dla kabaretu A jak? Za mech. Nagroda przechodnia dla kabaretu za element programu, który stawia czoło nietolerancji w postaci rzeźby Stańczyka ufundowanej przez polskiego Kurda Ziada Raufa dla Dawida Mbedantege. Francuski szyk, nagroda za najmodniejszy w tym sezonie kabaretowym strój sceniczny, przyznana po konsultacji ze znanym Tomaszem J. I nie chodzi tu o Tomasza Jachimka, dla Karoliny Abramowicz z kabaretu A jak? Londyńska mgła. Nagroda za owianie programu nutką tajemniczości i intrygi w postaci skondensowanej dawki oryginalnej mgły prosto z Londynu. Z powodu braku rzeczonej przekazujemy krakowskie powietrze. Dla Karoliny Pańczyk z grupy Paszkot. Niemiecki porządek. Nagroda za największą dokładność wykonania programu kabaretowego w postaci wagi dla kabaretu A jak? Holenderskie tulipany. Nagroda za kwieciste słownictwo dla Karoliny Pańczyk z grupy Paszkot. Dodatkową nagrodą dla Karoliny jest możliwość zapowiedzenia Artura Andrusa podczas koncertu galowego 32. EDF PAKI. Przechodzimy do nagrody dziennikarzy. Wywiad z kabaretem oraz artykuł dotyczący zespołu wraz z umieszczeniem go w rotatorze oraz na Facebooku od Kulturatki. Promocję 5 wydarzeń z trasy, które odbędzie wybrany kabaret. Oczywiście jednym warunkiem jest posiadanie przez nas otwartego miasta w mediach społecznościowych.
Od wydarzy się zaproszenie na kolację w wybranej przez kabaret lub solistę restauracji, połączone z wywiadem rzeką. Kampania banerowa na 3 miesiące www.projektkabaret.com.pl. Od projektu Kabaret oraz promocja krakowskich występów laureata w programach Radia Z Gold do końca 2016 roku. Od Radia Z Gold udział w programie satyrycznym TVP2 wyemitowanym do końca 2016 roku dla Szymona Łątkowskiego za publicystykę, ale za to z puentą. Przechodzimy do nagród publiczności. Nagroda publiczności pierwszego dnia konkursu dla Dawida Mbedandego. Nagroda publiczności drugiego dnia konkursu dla kabaretu Ajak. Teraz będzie specjalne ogłoszenie. Jury tegorocznej 32. EDF PAKI wyraża głębokie ubolewanie z powodu rezygnacji Tomasza Jachimka z pełnienia funkcji dożywotniego konferencjera konkursu PAKI. Podkreślając jednocześnie, że nie zwalnia go to z dożywotniego obowiązku pisania piosenki o jurorach dla jego następcy. No i przechodzimy do najważniejszego. Protokół obrad jury 32. EDF PAKI. Tomaszowice, 16 kwietnia 2016 roku. Jury w składzie: Jacek Fedorowicz, Krzysztof Jaślar, Rafał Kmita, Jacek Kołodziej i Marcin Wójcik. Po obejrzeniu 7 zespołów w dniach 15 i 16 kwietnia postanowiło przyznać trzecie miejsce ex aequo Szymonowi Łątkowskiemu oraz Davidowi Mbedandege. Drugie miejsce kabaretowi Ajak. Pierwsze miejsce i nagrodę w wysokości 5000 zł ufundowanych przez TVP Rozrywka kabaretowi Czołówka Piekła. Grand Prix 32. EDF PAKI i nagrodę w wysokości 10 000 zł ufundowanych przez EDF Polska jury przyznaje Wojciechowi Fiedorczukowi. Bardzo dziękujemy, gratulujemy i życzymy miłej zabawy.